Podejmowałem jakieś próby w późniejszych latach zaprzestania picia, brałem antikol, zaszywałem się, no to były takie sporadyczne, 3-tygodniowe, miesięczne, najdłużej to 2 miesiące udawało mi się nie pić, nie? No, a najgorszy okres to był, nawet <laughs> powiem wam, nawet jak siedziałem w pudle, to nawet się nie ograniczałem, przyjeżdżałem na przepustki, bo pracowałem tam i wiedząc nawet, że mogę dostać za to dodatkowy wyrok, wracałem na furany i pochlany tam. Tylko wiedziałem, jaka zmiana będzie na bramie i to też dużo, chociaż nie miałem żadnej gwarancji, że mnie strażnik nie sprawdzi i nie pozna po mnie, nie? <clears throat> Później po wyjściu, to było około 2006 roku, podjąłem pracę, no nie, bo tam warunki jakieś tam bla bla, <clears throat> kurator i tak dalej, nie? No i co? Jazda się zaczęła już wtedy na całego, nie? Przez prawie 3